Bez tej operacji imponująca kładka pieszo-rowerowa w ciągu ulicy Kamieńskiego nad torami kolejowymi i Powstańców Śląskich byłaby bezużyteczna. Beton lał się przez prawie całą noc po to, żeby piesi i rowerzyści mieli po czym chodzić i jeździć. Noc to jedyna dogodna pora w ciągu doby, żeby dokończyć betonowanie obiektu bez paraliżu tej części Krakowa. Budowlańcy musieli uporać się z najtrudniejszym fragmentem kładki nad torami kolejowymi i ulicą. W czasie, kiedy pracowali, kilka metrów nad ziemią, ruch samochodowy pod kładką był zamknięty. Gigantyczna pompa wtłoczyła na ten fragment kładki około 60 metrów sześciennych betonu. Przywiozło go 8 betoniarek. Każdą porcję betonu trzeba było dokładnie i przede wszystkim równo rozprowadzić dla przyszłego komfortu pieszych i rowerzystów. Nie będą się poruszać po samym gołym betonie. Finałem prac przy nawierzchni przyszłej kładki będzie wylanie specjalnej warstwy żywicy i zamontowanie osłon oraz barierek. Kładka ma być gotowa późną wiosną. Jest budowana w ramach całego ciągu drogi rowerowej wzdłuż Kamieńskiego od Nowosądeckiej do Ronda Matecznego i dalej do Ludwinowa.